Witam serdecznie na kanale Rolnik Szuka. Dziś znajduję się w Kielcach na dwudziestej piątej edycji Targów Rolniczych AgroTech. Przez trzy dni trwania targów można było znaleźć mnie na stoisku marki John Deere, gdzie rozmawiałem z rolnikami na temat komfortu. Pytałem ich, jakie rozwiązania odnośnie wyposażenia, rozwiązania konstrukcyjne wpływają właśnie na komfort podczas pracy.
Przede wszystkim temperatura, czyli automatyczna klimatyzacja. Druga rzecz to jest amortyzowana kabina, amortyzowana przednia oś, na pewno wygodny fotel operatora, czyli wszelkie możliwe regulacje, w zimie podgrzewanie fotela, odpowiednie lusterka, czyli żeby była duża widoczność tego ciągnika. No myślę, że nagłośnienie, czyli radio, no też pomaga nam w ciągu dnia pracować. Odpowiednie systemy, czyli system jazdy automatycznej w John Deere AutoTrac, iTech Pro przydałby się na uwrociach, jakaś pomoc zdalna, czyli J D Link.
W skład wchodzi wszystko, zarówno jak i skrzynia, jak i kabina, wyposażenie kabiny, klimatyzacja, to wszystko. Tak, tak samo jeździłem John Deere'ami w pełnym wyposażeniu i znając polskie stare maszyny, to widać, czuć różnicę. Nawet zwykła skrzynia półautomatyczna, a skrzynia w pełni automatyczna bezstopniowa. To jest ogromny komfort. Dodatkowe wyposażenie jak automatyczne nawrocia, typu AutoTrac, wszystko to w John Deere to jest ogromny komfort.
Na ciągnikach John Deere plusem jest to, że jest automatyczne prowadzenie. Operator może się skupić w pełni na maszynie, nie musi uważać na to, czy ciągnik nie zbacza z wyznaczonej ścieżki.
Siedzenie na pewno amortyzowane, klimatyzacja, radio.
Myślę, że jeżeli jest lato, jeżeli jest bardzo wysoka temperatura, no to na pewno na komfort wpływa klimatyzacja.
Według mnie takie trzy najważniejsze elementy to dobra widoczność w kabinie, panoramiczne lusterka przede wszystkim, najlepiej jak kabina zaparta na czterech słupkach, fotel zintegrowany z podłokietnikiem oraz sterowanie, czyli funkcjami hydrauliki czy E H R.
Amortyzacja siedzenia, podstawa.
Siedzenie gramy, pneumatyczne.
Potem oczywiście przednia ośka, amortyzacja, jak już kolega powiedział, kabina, amortyzacja, nawigacja.
Eurohaki i sterowanie podnośnika z błotnika.
Automatyczna skrzynia biegów, Jeszcze autotrak, co prowadzi podczas oprysków i tak dalej.
Tak jest, automatyka zmiany przełożeń. Tutaj e, o nazwie AutoQuad, mm, przekładnia, która zmieni nam przełożenia te pod obciążeniem. E, mamy przekładnie, które zmienią nam również zakresy już komand. E, także to na pewno usprawnia, także super, jeśli mamy takie wyposażenie e, i możemy już tej prawej ręki nie angażować do zmiany biegów i wiadomo, te biegi będą lepiej dostosowane, bo w każdym momencie będą wyrzucane. Często jest tak, że, że jeżdżąc na manualnej przekładni nie zawsze trafimy, czasami przeciążamy przy ruszaniu ten ciągnik, bo no, chcemy ruszyć z większego biegu, żeby już później go nie przełączać.
Klimatyzacja.
Tak jest, klimatyzacja w upalne dni, chyba nikt nie zaprzeczy, że jest po prostu zbawieniem.
Elektrozawory hydrauliczne.
Bardzo, bardzo dobre. Tego jeszcze dzisiaj nie było, a wiadomo, łatwiej będzie nawet zaprogramować, bo gdy mamy już elektrozawory, to już e, myślę, że często mamy też programowanie sekwencji.
Tak.
E, no i nie musimy machać tą dźwignią, tak? Czyli przycisk, dzięki któremu obsługujemy hydraulikę zewnętrzną. Co jeszcze?
E, Szyberdach do pracy z ładowaczem czołowym.
Tak jest. Szyba, często panoramiczna, z szerokim kątem widzenia, cienkie słupki.
Chodzi dokładnie o sprzęgło na guziku.
Przycisk sprzęgła na dźwigni zmiany biegów również daje nam taki komfort, że już nie musimy angażować tej lewej nogi, yy, która musiałaby pracować na pedale sprzęgła.
Na pewno wygłuszenie kabiny.
O, wygłuszenie kabiny, tak, te decybele, które nam doskwierają, yy, gdy jest ich mniej, na pewno, na pewno nasza głowa tutaj mniej to odczuje taką dłuższą pracę.
Na pewno klimatyzacja.
Tak jest, klimatyzacja, co jeszcze?
Radio.
Radio również. Jeszcze coś znajdziemy?
Tak naprawdę w kabinie wszystko musi być pod ręką w zasięgu operatora.
Jakie funkcje powinna posiadać przekładnia na przykład, żeby praca była bardziej komfortowa?
Może być to przekładnia bezstopniowa lub power shift z opcją automatu.
Wyciszenie bardziej.
Się zatrzymujemy bez sprzęgła.
Aha, że wciskamy hamulec, automatycznie wysprzęgla nam ciągnik. Oczywiście, ta, że tak, super, szczególnie w ładowaczu, kiedy dojeżdżamy gdzieś i chcemy to zrobić precyzyjnie, od razu zahamować, żeby nie uderzyć w tą e, przeszkodę przed nami.
No, przednia amortyzowana oś, T L S.
Co jeszcze?
Autotrak.
Autotrak, czyli prowadzenie.
Wygodne siedzenie.
Hmm.
Automatyczna skrzynia biegów. Amortyzowana oś. Oświetlenie.
Lodówka. Przedni tuz.
No najlepiej jakby była skrzynia automatyczna.
Nawigacja.
T L S i H M S.
Amortyzacja przedniej osi. Oczywiście komfort, bo nie skaczemy na tej drodze.
Ale i przyczepność w polu, bo mając amortyzację, koła są bardziej do, dopychane do ziemi i ten uślizg minimalizujemy. Przez to też mamy mniejsze spalanie, no i komfort na wysokim poziomie.
Amortyzowana oś przednia, T S.
Tak, tak.
Amortyzowana kabina.
Wygodny fotel, no i ten joystick taki niezawodny.
Podręczny.
Podręczny.
Intuicyjne sterowanie czujnikiem.
Mhm.
Oczywiście rewers elektrohydrauliczny, który ułatwia pracę oczywiście przy uwrocie, manewrowaniu.
Myślę, że bezpośredni wpływ na komfort pracy samego operatora e, fotel pneumatyczny, ogrzewany może być, może być wentylowany. E, fotel obracany, który mega pomaga w obserwacji maszyny, w samej jej pracy, samego zapinania maszyny.
Tak.
E, myślę, że wybór konkretnej marki poprawia komfort bardzo pracy operatora.
Na komfort mogą jeszcze wpłynąć takie elementy jak oświetlenie robocze oraz lusterka. A jeżeli chodzi o oświetlenie, no to na pewno oświetlenie LEDowe, której tutaj w M C nie ma, niestety, ale na pewno jest w modelu R. I jeszcze elektryczne lusterka podgrzewane, składane. Co bym tu jeszcze dodał? Jeszcze amortyzacja kabiny.
Pewno klimatyzowana kabina, podgrzewany fotel operatora, na przykład jak robimy na jesieni czy zimową orkę wykonujemy, ale też na przykład takie elementy związane z jazdą, na przykład tempomat w traktorze, podstawowa przecież sprawa, tak?
Tak, taka funkcjonalność, tak.
Żeby wygodniej się jeździło traktorem.
Zaczynamy od kabiny komfortowej, klimatyzacji, automatyczna skrzynia, no, wszystkie takie są.
Mhm. Mhm. Przyciski z tyłu na przykład na, na, do...
Tak, do podnośnika, sterowanie.
Cięgło hydrauliczne.
Cięgło hydrauliczne, owszem, to jest element, który usprawni nam e, pracę, zwłaszcza przy dużych, ciężkich maszynach, gdy ten łącznik centralny, centralny musielibyśmy mieć e, potężny. E, a co do takiego łącznika by się przydało na błotniku z tyłu?
Podnoszenie, guziki do podnoszenia.
Guziki, guziki do podnoszenia i do obsługi tej, tego łącznika, czyli?
E, hydrauliki.
Przekładnia bezstopniowa.
Oczywiście klimatyzacja w kabinie, no to jest podstawa dzisiaj.
Przede wszystkim amortyzowany fotel pneumatyczny, to jest podstawa.
Dobra, jeszcze coś masz?
No i automatyczna skrzynia, to też dla wygody.
E, amortyzacja kabiny.
Amortyzacja przedniej osi.
Ja jestem alergikiem, więc na pewno dla mnie jest najważniejsze to, że kabina ma porządne uszczelki na szybach i one są naprawdę dobrej jakości, ponieważ przy pracy w kurzu, w pyle naprawdę pomagają. Ponadto filtry kabinowe i klimatyzacja, no to rewelacja. dziewięćdziesiąt dziewięć procent oczyszczenia powietrza Nie ma czegoś takiego, że rzuci kurzem z nawiewu, czy nie spotkałem się z czymś takim. Naprawdę jestem zadowolony.
Na przykład amortyzowana oś, kabina dostosowana, amortyzowana, oświetlenie też się przydaje w jeździe.
Może jakaś kamera z tyłu, żeby było widać, jak podjechać pod maszynę, nie?
Dokładnie, system kamer, które możemy zamontować, które może obsługiwać monitor Command Center oczywiście e, zamontowany w ciągniku.
Użytkuję maszyny John Deere'a już dobre kilka lat e, i właśnie według mnie takim, taką opcją komfortową w maszynach John Deere'a jest amortyzowanie kabiny przede wszystkim, bo ja jako rolnik z południa dość mam górskie tereny właśnie.
Bardzo dobra widoczność w kabinie, dużo przeszklonych drzwi, yy, ogólnie wysoki fotel, gdzie można dostrzec naprawdę każdy kąt, yy, co się dzieje z traktorem, każde koło zobaczyć, przód traktora. Yy, I do tego jeszcze bardzo dobry yy, podłokietnik wielofunkcyjny yy, z fotelem razem amortyzowany, w którym jest bardzo dużo funkcji połączonych i nie trzeba szukać tego po całym traktorze, tylko ma się wszystko w jednym miejscu pod ręką.
mhm.
Prowadzenie równoległe, sterowniki, automatyka, układy telemetryczne, telematyczne również wpływają na komfort.
Eurohaki kabina.
Eurohaki kabina.
Klimatyzacja, amortyzowana oś i...
Kabina pewnie.
Kabina, tak, kabina.
E H R.
Bardzo dobre oświetlenie. Skrzynia automatyczna.
Oczywiście miękka oś z przodu.
Pneumatyczny fotel.
Lodówka na lewym błotniku, elektrohydraulik, ten, rewers.
Wyciszenie kabiny, amortyzowana kabina i ruchoma kolumna kierownica, tudzież przestronność kabiny, widoczność z niej, żeby słupki nam nie zasłaniały.
Fotel pneumatyczny?
Bardzo fajnie. A pani koleżanka ma też jakiś pomysł?
Jeśli będziemy pracować w nocy, to musi być bardzo dobre oświetlenie.
Oczywiście. Bardzo popularne teraz oświetlenie, oświetlenie trzysta sześćdziesiąt stopni, oświetlenie LEDowe. W to myślę warto zainwestować. No, pracując w zupełnych ciemnościach, e, możemy te światła uruchomić i naprawdę pracować niemalże jak w dzień, bo obszar dookoła ciągnika jest bardzo dobrze oświetlony i nie męczymy swojego organizmu podczas pracy, prac późnych, e, wykonywanych często do, do, do późnych godzin nocnych.
Witam, jestem Bartek.
Bardzo mi miło.
Nawigacja, jazda równoległa, tak?
Przekładnia bezstopniowa.
Wygłuszenie kabiny, umiejscowienie przycisków, żeby było łatwiej sterować, oświetlenie LEDowe, bo dużo daje w nocy, fotel, wspomaganie.
Siedzenie to jest podstawa, widoczność, co do
Przedniego sprzęgu to bym zamontował kamerę widzenia, bo nie wiem, jak to jest w rolnictwie, bo ja jestem sadownikiem. To widoczność tutaj z przodu. No i jeszcze co? G P S.
Przestronność kabiny oraz ruchoma kolumna kierownicza.
No i jak najbardziej klimatyzacja mi się wydaje, że poprawia komfort.
Dobre rozłożenie przycisków, obsługi, sterowania, pneumatyczne siedzenie.
Amortyzacja dobra, no i oczywiście klimatyzacja.
Myślę, że komfortowe by było oświetlenie trzysta sześćdziesiąt stopni.
Będzie to E H R w takim ciągniku, czyli możemy sobie ustawiać głębokość danej maszyny.
Mhm.
Klimatyzacja, amortyzowana kabina, oświetlenie L E D, regulacja i szerokie lusterka, prowadzenie.
Klimatyzacja, co jeszcze, no, wspomaganie kierownicy.
Dokładnie.
Siedzenie no, gramer.
O.
No, siedzenie też może być, nie?
No, super, super. No to są elementy związane z komfortem.
E, tur.
Tur, dobrze. Jeszcze jakieś elementy?
E, przedni wałek.
Także tutaj nawigacja AutoTrack, sam pojazd prowadzony przez system G P S. My możemy skupić się na ustawieniu dokładnym maszyny, co wydaje mi się bardzo, bardzo fajnym rozwiązaniem. Co jeszcze? Nie mówiliśmy o elektrohydraulicznym podnośniku, który również ma e, fajne, wygodne funkcje. Możemy sterować wygodnie, bez siłowania się z dźwigniami, e, załączanie wałka, elektrohydrauliczne, przycisk w kabinie, załączanie dźwignią też może nie byłoby jakieś tam e, mocno męczące, ale dzięki temu, że mamy elektrohydrauliczne załączanie, możemy załączać również wałek i wyłączać z tyłu ciągnika, co jest również e, super rozwiązaniem. E, przyciski E H R, wracając do E H R-u, znów przyciski z tyłu, no też komfortowa sprawa. Podjeżdżamy pod maszynę, jak chcemy zaagregować ją z inną maszyną, cięż-, często bardzo ciężką, i dopasowanie tych haków i, i trafienie też często staje się wyzwaniem, ale kiedy mamy właśnie możliwość sterowania tym podnośnikiem, to na pewno nam to ułatwi. Do tego elektrohydrauliczne sterowanie wyjściami. Nie jest jakieś bardzo męczące może e, ruszanie dźwigniami sterowanymi, e, które sterują linkami naszym rozdzielaczem, ale słuchajcie, gdy na przykład pojawia się już łącznik centralny e, z tyłu hydrauliczny, to fajnie mieć przycisk, który umożliwi nam sterowanie właśnie jedną parą wyjść i możemy sobie ten łącznik regulować hydraulicznie, nie siłując się, nie kręcąc tą, tym łącznikiem e, przy dużych maszynach, e, często bardzo ciężkim i, i trudnym po prostu do założenia. Nawet takie proste radio można by tutaj zaliczyć do komfortowej jazdy, bo e, wiadomo, fajnie być e, nieodłącznie z wiadomościami, e, co się dzieje w kraju i tak dalej, ale nie tylko posłuchać muzyki spokojnie w wygłuszonej dobrze kabinie. Oświetlenie tutaj też wspomnieliśmy, ale właśnie fajne teraz, ostatnio bardzo popularne oświetlenie trzysta sześćdziesiąt stopni, też myślę wspomaga, wspomaga bardzo jazdę. Zwłaszcza że widzimy tendencję montażu lamp LEDowych, które sobie zakładamy na naszych nawet starszych ciągnikach. No i wiele lat jeździliśmy na, na I teraz widzimy tą ogromną różnicę, jak, jaka siła tych, tych lumenów przemawia za oświetleniem LEDowym.
I'm in it for the love, cause love it leads to touching. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, cause love it leads to touching. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love. I'm in it for the love. I'm in it for the love. I'm in it for the love.